Tak nagrywasz? Jak ty to tak nagrywasz?
Normalnie.
Jak?
Normalnie.
Jak, jaki, jaki przycisk?
Jeden, siedem, dziewięć.
Halo? Halo? Halo?
Bo ja pizzę chciałem zamówić, proszę pani.
Dzień dobry, ja dzwonię. Dzień dobry, ja dzwonię z warsztatu samochodowego w...
Głośnik. Głośnik.
Pana Jakuba.
Ale ja dzwonię z warsztatu samochodowego w Olsztynie i to nie jest jakiś głupi żart telefoniczny. Po prostu pana Fiat Punto stoi w warsztacie w Olsztynie. Ja nie wiem, co mam z nim zrobić.
Ja, ja, ja nie mam Fiata Punto, tylko ja mam Fiata Panta.
Nie, ma pan Fiata Punto. Na pana nazwisko.
Nie masz żadnego pytania, nie masz.
Pan ktoś pomylił.
Nie...
Pani pomyliła mnie. Ja już, ja tu nic nie kupowałem, do widzenia, do widzenia, słyszy pani?
Nie, chwila, chwila, proszę pana, ale...
Ja mówię pani do widzenia, jak pani nie mówi do widzenia, to ja mówię do pani do widzenia.
Ale ja mam Fiat...
A jak pani nie mówi do, do widzenia, to ja pani powiem do widzenia, rozumie pani?
Ale ja mam Fiat...
Czy mam powiedzieć do widzenia?
Ale ja mam Fiata na warsztacie, co ja mam z nim zrobić?
O pierdol go.
Ale on ma silnik zepsuty i nie wiem, czy naprawiać, czy go nie naprawiać, bo tak by był na jutro.
A to może pani, może pani robić.
Jeszcze raz, może pan powtórzyć?
Może pani robić.
Nie robić, a co z Fiatem?
Jak pani nie zrobi, to pani zrobi, a jak nie zrobi, pani to zrobi i tak wszystko dookoła, dookoła ziemi, rozumie pani?
I co, go mam, mam, go, mam, mam go tam podwieźć do pana?
Proszę pana, jeśli tam pani, nie wiem, no chłopa, proszę pani, e, to tak, poproszę, nie wiem, jedną dużą i drugą małą pizzę, e, to poproszę Amerykana, no, albo tu dziewiątkę, poproszę tu dziewiątkę, o to dziewiątkę, to chyba będzie bardzo dobra, to y, dwie duże, albo nie, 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 pięć duże, nie.
Proszę pan, proszę pana, ale to nie pi-, to nie pizzeria, to jest bardzo poważna sprawa. Ja mam, ja mam, ja mam Fiat, ale ja mam, ale ja mam Fiata, ale ja mam Fiata Punto na warsztacie.
To, to nie?
A, ale,
O, to wspaniale, to poproszę jedną średnią, drugą małą, jedną dużą i jedną średnią.
proszę pana, ja, to jest bardzo poważna sprawa, ja mam Fiata Punto na warsztacie. W Olsztynie i nie wiem, co z nim zrobić.
Proszę pana, proszę pana, tu jest faworka na Arivi, czai pani? Czai pani? Pani czai? Faworka na Arivi, no.
A Rivi, a co to?
Nie, nie wiem.
A,
Ale jak faworka jest?
a jeszcze tak pan mówił do mnie, że pan ma kafelki w domu takie zepsute. To majster jutro ma przyjeżdżać? Czy ma zostać w domu? Pana, no to, to od razu by majster przyjechał, ja.
Proszę pana, proszę, proszę pani,
Ale majster by przyjechał.
Ale jakby co nie
proszę, proszę do mnie zwracać.
Majster, ale ma...
niż dół.
Jak to pani do mnie zwraca? Jak pani do nas klientem? No jak? Jak?
Ale majster by, ale maj...
Ja się pytam jak? Jak jest w kraju? Proszę pani, proszę mi to powiedzieć.
Ale proszę pana, majster by przyjechał Fiatem Punto i zrobił panu kafelki, było dwie w jednym. A z Olsztyna to, to z pięćset złotych pan zapłaci za transport.
Proszę pani, jak pani nie zrobi tego, to ja zrobię to, a jak pani będzie tego nie robić, to zrobię tak to. Rozumie pani to?
Nie.
A to pani, proszę pani. No proszę, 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 mam, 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 mam do pani przekazania.
No, słucham. No, chyba, chyba pan się udusił.
Gotowa jest pani? Proszę pani, to...
Nie słyszę.
Proszę, proszę pani, proszę posłuchać, jak wygląda ar... faworka na Arivi. Proszę popatrzeć.
Ale ja, mi nie chodzi o faworyta na Arivi, tylko mi chodzi o Fiata Punto, który u mnie na warsztacie stoi. Słucham? Ej, coś tak słabo, przyjacielu. Przyjacielu, słaba ta muzyka.
Co on robi?
Jakąś muzykę.
Muzykę kurwa puszcza.
Przyjacielu, majster się pyta, co ma z Fiatem robić.
Proszę pani, słyszała pani? Słyszała pani i widziała? Widziała to pani?
Tak, słyszałem, co... Słaba muzyka, ale przy, przy pana majster w warsztacie czeka z Fiatem. Co ja mam z nim zrobić? To jest Fiat, to jest dobry Fiat, rocznik tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąt pięć. Tylko dwadzieścia lat na kółkach, panie, to jest dobry Fiat. Nie wiem, co mam z nim zrobić.
Nie no, ja pierdolę. Ale to jest słabe.
Mhm. To proszę pani, poczekaj, jaki to jest lat, proszę mi podać rocznik, jakiś, nie wiem, może numer seryjny, nie wiem.
Numer seryjny?
Numer podłoża najlepiej.
Numer seryjny C H U J sześćdziesiąt dziewięć.
No. Ach, nie ma tej, nie znaleziono, proszę pani, w bazie P K P.
Ale proszę pana, pan nie ma dostępu do takiej bazy.
<laughs> C H U I.
Ja mam wszędzie dostęp.
Nie, proszę pana, nie ma pan.
Ja mam dostęp do każdej bazy P K P, R C, R C C T, ja wiem, jak się to bierze.
Tak? Proszę pana, no to co ja mam robić z tym Fiatem? Bo jak pan nie odbierze, no to załączę suszarkę i no pan do końca życia nie będzie miał internetu. Ani telefonu.
A pani do mnie za, pani mi grozi.
Tak.
Co? Ja nie? Ja nie? Ja się nie dam politykom w tym kraju. Nie dam się tym politykom. Nie pan suki.
Proszę pana, ale Fiat.
Słyszy pani? Słyszy pani? Ja nie, ja się tak prosto nie dam.
Ale proszę pana, Fiat, co ja mam z nim zrobić?
Ja się tak prosto nie dam, proszę pani.
Proszę pana, ale co ja mam z tym Fiatem zrobić?
Ja się tak nie dam, proszę pani.
Ale co ja mam z tym Fiatem zrobić? Za przeproszeniem sobie go w dupę wsadzić?
A jak tak lubisz?
No proszę pana. Proszę pani, co ja mam z tym Fiatem zrobić? No ale pana Fiat, pani
Proszę pani, to grozi.
Stacja C H U J P i...
Proszę pani, proszę posłuchać, tylko proszę posłuchać polskiej rozmowy polskiej Polakiem czyli z panią. Proszę tego posłuchać.
Nie słychać, słaba jakość dźwięku.
Ej, ty z dupy wypuszczasz ten głos?
Kto?
Kurwa z dupy wypuszcza.
Dobra, kończ.
Słyszała pani to?
No dobra, to jutro to pod pana blokiem będzie Fiat czekał. Na holu go po, z, będzie.
W bloku, proszę pani, do widzenia.
Za pięćset złotych. Będzie.